Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób generować teksty reklamowe do Facebooka za pomocą czata G P T. Hej, hej, kontynuujemy naszą serię dotyczącą tworzenia reklam, tej warstwy wizualnej. Zajęliśmy się mocniej tą, tym aspektem kreacyjnym, czyli wideo, karuzele, reklamy elastyczne, ale jest też coś takiego jak teksty reklamowe, o których wcześniej nie rozmawialiśmy. Więc żebyśmy stworzyli poprawną, dobrze działającą reklamę, to te teksty reklamowe będą kluczowe. W przypadku Facebooka to są trzy takie do, mm, kluczowe miejsca. Jeden to jest tekst reklamowy, który pojawia się u góry. Druga rzecz to jest nagłówek, czyli który się pojawia zaraz przy przycisku. Możemy jeszcze zastosować opis, czyli tutaj taki mały fragment, który pojawia się pod nagłówkiem. Dzisiaj skupimy się na generowaniu tekstów reklamowych i pomoże nam w tym Chat G P T, czy jakakolwiek sztuczna inteligencja. Claude też będzie do tego ekstra, więc polecam przetestować sobie jeden i drugi mechanizm. No i pokażę Wam, w jaki sposób można to robić iteracyjnie, krokowo. Jest coś takiego jak prompt engineering, do czego sobie dojdziemy na końcu tego odcinka, czyli wygenerowania takiego precyzyjnego polecenia dla czata G P T. My sobie to zrobimy w sposób taki dwu, trzy, trzy, czteroetapowy. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, mamy Chat G P T, no i w czym Ci mogę pomóc? Chcę napisać tekst reklamowy do reklamy na Facebooku. Chcę promować salon kosmetyczny. Napisz trzy propozycje. To jest jakiś nasz pierwszy prompt. No jak widzicie, to się wszystko dzieje na żywo. Już tutaj mamy jakąś możliwość wstawienia nazwy salonu, tego nie zdefiniowaliśmy. Tutaj mamy jakieś pewnego rodzaju propozycje. Dobra, kolejna rzecz, którą chcę sobie, mój salon nazywa się La Beauty. I to, co jeszcze chcę sobie tutaj dodać, to napisz, napisz w tekście reklamowym o promocji minus dwadzieścia procent na masaż kawitacyjny do końca miesiąca. Dobra, i tutaj jak, jak widzicie, jest to już została zastosowana nazwa naszego salonu. Mamy tutaj informację o masażu kawitacyjnym. Tutaj jest pytanie, czy ten tekst odpowiada moim oczekiwaniom, więc jeszcze tutaj dorzucilibyśmy coś takiego. Dodaj trzy zalety masażu kawitacyjnego i na koniec daj perswazyjne Call to action, czyli takie wezwanie do, do działania. No i teraz coś mi tutaj znowu produkuje. Nie wiem, ile trwa ten odcinek, ale przypuszczam, że jakieś trzy minuty. I już zostało wyprodukowane dla nas taki tekst oto reklamowy. Teraz poproszę, jest OK. Przygotuj trzy podobne propozycje. Więc teraz wypuścimy, żebyśmy mieli trzy podobne propozycje. No i on mi tutaj właśnie to będzie wyprodukował. No i co? Powiedziałbym, że teraz oczywiście, czy jest to zgodne z waszą promocją, z waszą strategią i tak dalej, to są, jakby nie, nie wchodzę w to i na etapie takim mm, przygotowywania tego odcinka nie jestem w stanie wejść w te wszystkie szczegóły. Chcę wam pokazać, że obsługa czata G P T do tworzenia takich tekstów reklamowych jest niezwykle prosta i co jest kluczowe, to są właśnie te korekty, czyli to, co nam się w tym tekście podoba, to, co jest, to, co chcemy dodać, to, co chcemy poprawić. Możemy go teraz, ten tekst jeszcze skrócić, możemy dojść do wniosku, żeby był napisany językiem bardziej dla kobiet, bardziej ludzkim i tak dalej. Różnego rodzaju takie poprawki. Oczywiście jest coś takiego jak prompt engineering, tak żebyśmy od razu, możemy dać tutaj polecenie stwórz uniwersalny prompt, który pozwoli napisać takie teksty w przyszłości. I teraz jest tak, że ten prompt, który zostanie tutaj stworzony, to jest mm, kontynuuj. Ok. Ten prompt, który tutaj jest, to jest informacja taka, żeby za każdym razem nie pisać tego, że żeby tego nie dzielić na kilka wiadomości, czyli chcę napisać tekst reklamowy, potem mu poprawiłem, że mój salon się tak nazywa i że to jest jakaś tam usługa, potem jeszcze, żeby coś tam dodać, potem to były jakby cztery wiadomości. Ten prompt polega na tym, że uzupełniając taki jakby jeden tekst, będziemy mieli od razu przygotowane, gotowe, gotowe akcenty właśnie reklamowe. Możemy sobie to od razu przetestować, czyli Chat G P T powiedział, wykopiujemy sobie to w ten sposób. Stwórz tekst reklamowy, nazwa salonu Agata, Agata, promujący, nazwa salonu, opis promocji, możemy to nawet puścić. I teraz jest coś takiego, że na podstawie tego naszego promptu mm, mamy od razu napisany taki tekst reklamowy, który jest już bliższy ideałowi, czyli ilość tych poprawek nie będzie musiała być aż tak duża, no bo ten, ten tekst jest już lepszy temu, co oczywiście. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Oczekiwałem na, na podstawie tego pierwszego przykładu. Więc w taki sposób pracujemy z czatem G P T. Nagram też kolejny odcinek <coughs> dotyczące nagłówków, które będą po prostu mówiły nam, trochę inaczej podziałam sobie z tymi promptami, więc jeżeli ktoś nie korzysta z czata G P T, to też serdecznie zapraszam. No i co, taki tekst reklamowy, może bez tych cudzysłowiów, możemy sobie tutaj wrzucić jako tekst reklamowy numer jeden. Jak widzicie, on się tutaj automatycznie nam przenosi. I tu jakiś tekst reklamowy numer dwa, to będzie kolejny wariant. Możemy wrzucić do pięciu propozycji właśnie takich tekstów reklamowych. Tutaj będzie kolejny, kolejna opcja. Więc jak widzicie, w ciągu kilku minut jesteśmy w stanie przygotować takie opisy. Dla wielu biznesów lokalnych, mniejszych, one są po prostu wystarczające i zatrudnienie wyspecjalizowanego copywritera w tym przypadku po prostu nie przyniesie aż takiej wartości jak wykorzystanie albo darmowej wersji czata G P T, albo takiej, która kosztuje dosłownie kilka dolarów, ale myślę, że dla wielu z was nawet nie będzie konieczności, bo jak widzicie, powstaje tutaj, nie chcę powiedzieć, że coś ciekawego, bo bardzo nie sprawdziłem tego i pewnie jest tutaj lekko masło maślane, ale korzystając z tego i samodzielnie też każdemu z was jest teraz prościej powiedzieć sobie, ok, usuńmy ten punkt, bo on jest po prostu jakiś bezsensowny, dodajmy tutaj jakąś emotikonkę e, dotyczącą jakiejś, no dajmy na to, w jakiś sposób to zaakcentujmy, czy poprawmy ten początek. Tutaj jak widzicie, coś się tu nie chce, nie chce mi się przeskrolować do góry, tutaj miało to być. Czyli rozdzielimy sobie to w ten sposób do końca, nie musi być miesiąca, tylko do końca stycznia może być. Więc w ten sposób jest dużo szybciej i prościej pracować po prostu na jakiejś propozycji, no i przygotowywać takie teksty reklamowe. To, co oczywiście też można powiedzieć czatowi G P T, to powiedzieć, jak długi ma być ten tekst, bo my nie używaliśmy tutaj żadnych ograniczeń, możemy powiedzieć, że może on zawierać maksymalnie dwa zdania, maksymalnie pięć zdań i tak dalej, wtedy te teksty po prostu będą bardziej skumulowane i intensywne. Dobra, wielkie dzięki za dzisiaj, zapraszam na odcinek dotyczący nagłówków. Trochę tam sobie pogadamy o takich technikaliach długościowych.